Powiaty sejneński, suwalski oraz miasto Suwałki zostały wpisane do Rządowego Programu Rozwoju Północno-Wschodnich Obszarów Przygranicznych na lata 2024-2030. Po interwencji posła Jacka Niedźwieckiego, poprzedzonej naszą publikacją i konferencją prasową suwalskiego samorządu oraz lokalnych przedsiębiorców, Resort Funduszy i Polityki Regionalnej zdecydował się na zmianę, którą w poniedziałek w Sejnach ogłosił wiceminister Jacek Protas. Nadmierny koszt to jedyny powód, dla którego przetarg na budowę suwalskiej instalacji termicznego przekształcenia wstępnie przetworzonych odpadów komunalnych został unieważniony. Ostatni odcinek trasy wschodniej to 731 metrów drogi i położonej obok i pod nią infrastruktury. W ocenie wykonawcy roboty powinny zakończyć się w lipcu bieżącego roku, potem odbiory i od września nowa droga stanie się dostępna dla kierowców.